Oto mój misiu.
Zagubiony piesek. Pewnego słonecznego dnia miś Brązuś wędrował spokojnie przez las. Uwielbiał te chwile, gdy mógł słuchać śpiewu ptaków, czuć delikatny wiatr na futrze i patrzeć, jak promienie słońca tańczą na liściach drzew. Nagle wśród szelestu liści usłyszał cichy płacz. Zatrzymał się i rozejrzał, zastanawiając się, skąd dobiega ten smutny dźwięk. Po chwili dostrzegł dziewczynkę siedzącą na pieńku z twarzą ukrytą w dłoniach. Łzy spływały po jej policzkach. Miś od razu poczuł, że chce jej pomóc. Powolnym krokiem podszedł bliżej i zapytał. Cześć dziewczynko, co się stało? Dlaczego płaczesz? Dziewczynka podniosła na niego swe zaszklone oczy. Powiedziała, że była na spacerze ze swoim pieskiem, Łatkiem. Bawili się, on biegał dookoła, a później nagle zniknął. Szukała go wszędzie, ale nigdzie nie może go znaleźć. Boi się, że coś może mu się stać. Miś Brązuś usiadł obok dziewczynki. Powiedział, żeby się nie martwiła, że zaraz coś wymyślą. Pieska da się odnaleźć. Dziewczynka zastanawiała się, gdzie go szukać. Las jest przecież taki duży, a piesek może być wszędzie. Brązuś uspokoił dziewczynkę. Powiedział, że ma świetny węch i że pomoże w poszukiwaniach. Brązuś zmrużył oczy, jakby już wyczuwał zapach pieska w powietrzu. Powiedział, że zaczną od miejsca, gdzie ostatnio się z nim bawiła. Pewnie wpadł w jakąś przygodę, ale razem odnajdą go. Dziewczynka przestała płakać, spojrzała na misia Brązusia i tak rozpoczęły się ich poszukiwania. Zaczniemy od tego, gdzie ostatnio widziałaś Łatka. Pokaż mi to miejsce, a resztą się zajmę. Mój nos jest niezawodny. Dziewczynka już trochę spokojniejsza poprowadziła Brązusia na polanę, gdzie chwilę wcześniej biegał jej piesek. Brązuś przykucnął i zaczął węszyć w powietrzu, starannie badając każdy zapach unoszący się wokół. Miś ruszył tropem, węsząc coraz bliżej ziemi, dokładnie analizując każdy ślad. Dziewczynka biegła za nim, ciągle nawołując pieska, a miś uspokajał ją, żeby się nie martwiła. Pieski czasem lubią się trochę pobawić w chowanego, a piesek jest niedaleko.
Kiedy doszli do małego strumyka, miś Brązuś przystanął i pokazał na mokrą ziemię. Zobacz, tutaj są ślady łap. Łatek chyba tutaj przechodził. Dziewczynka spojrzała na ziemię i na ślady, a jej oczy zaczęły się rozjaśniać. Powiedziała, że to są ślady Łatka. Trzeba iść dalej. Brązuś przyspieszył kroku razem z dziewczynką, ale nadal uważnie węszył, prowadząc ich przez gęste zarośla. W pewnym momencie stanął, wytężył słuch, usłyszał coś cichego. Miś Brązuś razem z dziewczynką krok po kroku przemierzali ścieżki w lesie, wołając pieska. Miś węszył w powietrzu, zatrzymywał się przy krzakach, a dziewczynka rozglądała się dookoła z coraz większą nadzieją. Miś Brązuś i dziewczynka szli dalej. Poszukiwania zaprowadziły ich w coraz głębszy las, tam gdzie rosły wielkie sosny, gdzie igły cicho szeleściły pod łapami misia. Wędrowali po leśnych ścieżkach, jednak pieska nie było nigdzie widać. Wspinali się na małe pagórki, przeszli przez mostek nad szumiącym potokiem, a echo ich głosów niosło się po okolicy. Po drodze dotarli do małej ukrytej polany, która była znana tylko nielicznym zwierzętom. Na polanie kwitły kolorowe kwiaty, a w trawie migotały małe motyle. Zatrzymali się na chwilę, by odpocząć. Miś Brązuś rozglądał się w poszukiwaniu śladów Łatka. Ale jedyne co widzieli, to delikatne odciski łapek wiewiórek. Dziewczynka z nadzieją pytała wszystkich napotkanych zwierzaków, czy może widzieli małego pieska, ale nikt nic nie widział. Nie tracąc nadziei, dotarli do miejsca, które Brązuś znał z dawnych lat. Wielkiej starej jaskini nad rzeką. To miejsce zawsze wydawało się tajemnicze i troszkę straszne. Wchodząc do środka, cicho szeptali: Łatku, czy jesteś tutaj? Ich głosy odbijały się echem od kamiennych ścian, ale pieska tam nie było. Zaczęli słuchać uważnie, czy nie usłyszą szczekania, ale jedyne co słyszeli, to szum rzeki i ich własne echo. Po wyjściu z jaskini wędrowali dalej. Doszli do wielkiej łąki pełnej wysokiej trawy i kwiatów. Światło sprawiało, że wszystko wyglądało złociście. Dziewczynka biegła przed siebie, rozglądając się we wszystkie strony. Pieska nigdzie dalej nie było.
W pewnym momencie, po długich godzinach poszukiwań, dziewczynka usiadła na skraju łąki i smutnym głosem powiedziała, że już chyba nigdy nie odnajdą Łatka. Szukają go tak długo, a jego nigdzie nie ma. A co jeśli on naprawdę się zgubił na zawsze? Miś Brązuś, widząc zmartwienie dziewczynki, usiadł tuż obok. Powiedział jej łagodnym głosem: Wkrótce go znajdziemy. Może bawi się gdzieś niedaleko, tylko my go jeszcze nie zauważyliśmy. Dziewczynka spojrzała na misia i delikatnie się uśmiechnęła. Zapytała, czy naprawdę myśli, że go odnajdą? Oczywiście, odpowiedział Brązuś, kiwając głową z przekonaniem. Pieski mają zdolność do pojawiania się w najmniej oczekiwanych momentach. Trzeba tylko wierzyć i nie poddawać się. Dziewczynka wzięła głęboki oddech. Czuła się już troszkę lepiej. Wstała, gotowa ruszyć dalej na poszukiwania. Nagle z daleka usłyszeli ciche szczekanie. Miś Brązuś podniósł głowę, uśmiechnął się i zapytał: Słyszysz? Dziewczynka wytężyła słuch. Z daleka dobiegał dźwięk szczekania. Bez wahania pobiegli w stronę, z której dochodził dźwięk. A tam, wśród gęstych krzaków, zobaczyli pieska, który wplątał się w delikatne gałęzie, ale machał ogonem na ich widok. Łatek! Zawołała dziewczynka z radością i rzuciła się, by uwolnić swojego pieska. Jego łapka była splątana w suche, ale mocne gałęzie, a on sam próbował się uwolnić, ciągnąc i zaciskając gałęzie jeszcze bardziej. Zaraz ci pomożemy, powiedział miś Brązuś. Piesek przestał skomleć, jakby zrozumiał, że jest w dobrych rękach, choć trząsł się cały ze strachu. Gałęzie były bardzo splątane, ale Brązuś miał pewien pomysł. Rozplączemy te gałązki, ale ostrożnie, żeby nie zrobić Łatkowi krzywdy, powiedział, biorąc jedną z gałązek w swoje łapki. Dziewczynka wzięła drugą gałązkę. Razem, krok po kroku, zaczęli odsuwać splątane drewno. Piesek patrzył na nich z nadzieją w oczach, nie poruszając się, jakby wiedział, że to wymaga cierpliwości. Już prawie, szepnęła dziewczynka, próbując uspokoić pieska, gdy miś Brązuś przesuwał kolejną gałązkę, odplątując ją.
Brązuś używał swoich silnych łapek. Odciągał większą, grubą, splątaną gałąź, która mocno trzymała łapkę pieska. I nagle łapka była już wolna. Miś Brązuś pomógł pieskowi wyplątać się, a kiedy łatek był już wolny, wesoło zaczął podskakiwać, szczekać, cieszyć się. Dziewczynka była pełna szczęścia. Krzyknęła: Dziękuję ci za pomoc! Brązuś patrzył na to z uśmiechem, zadowolony, że ich wspólne poszukiwania zakończyły się szczęśliwie. Gdy razem wszyscy już wracali do domu, dziewczynka spojrzała na misia i powiedziała, że gdyby nie on, już dawno by się poddała. Miś Brązuś uśmiechnął się i powiedział: Czasami, gdy wszystko wydaje się trudne i niemożliwe, najważniejsze to nie tracić nadziei. Nawet gdy jest ciężko, warto wierzyć, że wszystko dobrze się skończy. Do usłyszenia w kolejnych przygodach Misia Brązusia i jego przyjaciół.